Cześć, witam Was bardzo serdecznie 24 kwietnia 2024 roku i zaczynamy naszą codzienną, szybką analizę kryptowalut. Wczoraj nie było analizy, ponieważ rozłożył mnie jakiś wirus. Nie mogłem się dosłownie ruszyć z łóżka, więc wczoraj odpuściłem w ogóle przeglądanie rynków. No więc dzisiaj zaglądamy sobie nie tylko do kryptowalut, ale zerkniemy sobie również na indeksy, więc zobaczymy, co tam ciekawego się dzieje. Mieliśmy spojrzeć wczoraj, no ale nie było nagrania. Dzisiaj zerkniemy sobie oczywiście na wskaźniki, newsy i na max datę, więc zobaczymy, co ciekawego aktualnie tam słychać. No i zobaczymy sobie dzisiaj kilka kryptowalut, które od rana potrafią zaszaleć, a niektóre takie jak Hedera zrobiła praktycznie 100% w ciągu jednego dnia i żałuję, że ja tego nie zauważyłem, bo chętnie bym się przyłączył do tych wzrostów, no ale nie ma tego złego. Dzisiaj przyłączyliśmy się na Discordzie do tych spadków, więc coś zawsze można ugrać i za to właśnie uwielbiam krypto, że nie tylko można grać na wzrosty, ale też i na spadki. A kto był chytry i przebiegły, to potrafił na górce zrealizować swoje zakupy spotowe, no i dokupić dużo, dużo niżej, ale o tym nie będziemy dzisiaj rozmawiać. Więc zaczynamy sobie standardowo od CoinMarketCap, gdzie w ostatnich 24 godzinach Bitcoin zaledwie 0,44% na plus, za to Ethereum leci bardzo ładnie, już ponad 2,68% na plus, więc sobie o Etherze porozmawiamy, jak będziemy tutaj analizować wykres. A zobaczmy sobie właśnie największy wzrost w ostatnich 24 godzinach zrobiła Hedera. No i teraz po tym spadku już to jest aktualnie tylko 45% na plusie, no a tak jak mówię, było ponad 100. A największy spadek zaliczyło AKT 19,13%. Lećmy dalej. Wskaźnik strachu i chciwości aktualnie na poziomie 72, czyli aktualnie mamy poziom chciwości i Altcoin Season Index aktualnie poziom 39. No i wszyscy nieubłagalnie czekamy, kiedy ten altcoin season w końcu nastanie. Dominacja trochę zaczyna tutaj Bitcoina spadać, więc jest szansa, że altcoiny zaczną nam porządnie strzelać.
No i jak sobie zobaczymy na mapę likwidacji, <laughs> widzimy, że dzisiaj o poranku bardzo ładnie zebraliśmy likwidację z 67 tysięcy, ale co ciekawe zostało dosyć sporo tutaj na 67 400 dolarów, więc ja liczę cały czas na te wzrosty, no i zebranie właśnie tych likwidacji. No i co ciekawe, pamiętacie pewnie nagranie z poniedziałku, gdzie ja mówiłem, że w najbliższych 24 godzinach liczę na 67 tysięcy i to się sprawdziło. No i liczę do końca tygodnia na 70 tysięcy, gdzie tam będę chciał zamykać moje wszystkie longi. Czy się uda, czy się sprawdzi, zobaczymy. A zobaczmy, jak w liczbach wyglądają jeszcze nasze likwidacje. No i w ostatnich 24 godzinach mieliśmy likwidacji na poziomie 117 milionów dolarów, z czego longów i shortów było praktycznie porówno, 2 miliony więcej w longach, ale to akurat nie ma zbyt dużej różnicy. No i lećmy sobie teraz do naszych artykułów. Pierwszy artykuł na stronie Forbesa. Departament Sprawiedliwości domaga się 3 lat więzienia dla założyciela Binance'a, czyli CZ. Chcą go skazać na 3 lata więzienia. Zachęcam Was do przeczytania tego artykułu. Pewnie śledzicie też, co się tam ciekawego dzieje. Następnie właśnie artykuł na temat Hedery, o tym skoku. I to był skok przez pomyłkę, co ciekawe. No i tutaj jest wszystko fajnie opisane, więc zachęcam Was do przeczytania. To wprowadzili tutaj w błąd inwestorów, z czego mocno skoczyła cena Hedery, a teraz jak się wyjaśniło, że to był jednak błąd, no to cena zaczyna spadać i to dosyć drastycznie. No i Hederę oczywiście dzisiaj też zobaczymy sobie w nagraniu. No i ostatni, trzeci artykuł. Binance wycofuje depozyty w BNB Beacon Chain, czyli BEP2. No i tutaj również możemy sobie na ten temat poczytać. Teraz lecimy sobie do wskaźników od Maximusa. Order booki wyglądają całkowicie naturalnie, bez większych ścian, zarówno sprzedażowych, jak i zakupowych. Za to na wskaźnikach ProCharts widzimy w miarę równy poziom stablecoinów, ale widzimy trochę większy wpływ bitcoinów na giełdy. No i widzimy po wskaźniku CBR, że dzisiaj mimo właśnie tej podbitki, która była pod 67 tysięcy, widzimy, że tutaj instytucje dosyć mocno też się angażowały w te zakupy, więc to może spowodować nam za chwilę jeszcze większą podbitkę. Ja czekam, co się faktycznie wydarzy. Warto pamiętać, że Bitcoin ma dosyć mocne wsparcie. No i lecimy sobie od razu do Bitcoina. Dzisiaj trochę tutaj z naszymi wskaźnikami z Discorda sobie pooglądamy te wykresy. No i tutaj warto pamiętać, że jednak Bitcoin ma mocne wsparcie na 66 tysięcy. No i tutaj ostatnio dosyć mocno walczyliśmy z tymi poziomami. Teraz widać, że mocno tutaj reaguje na tą zieloną wstęgę, która reprezentuje nam tutaj FIBO. I widać, że dosyć mocno tutaj cena odbija w okolicach 66 370 dolarów. Chociaż ta wstęga, która pokazuje nam tutaj siłę zakupową, pokazuje nam już lekko czerwony kolor, ale ja bym na razie się tym nie zrażał. Może być to tylko chwilowa taka przerwa przed dalszymi wzrostami. Ja, tak jak powiedziałem, czekam cały czas na wzrosty na 70 tysięcy dolarów. No ale przed nami najważniejszy opór, czyli 67 tysięcy. No i widać, że za każdym razem coraz mocniej bijemy się z tym oporem. W końcu myślę, że go przebijemy. Jeżeli go nie przebijemy, to jestem również w stanie zamykać moje longi na zysku, ale póki co cały czas czekam na dalszy rozwój sytuacji. Wy dajcie znać, czy jesteście w longach, czy w shortach, czy wolicie na razie obserwować rynek i patrzeć, co się dalej wydarzy. Ale my lecimy dalej. Zobaczmy sobie Ethereum, które, tak jak mówiłem w momencie, kiedy oglądaliśmy CoinMarketCap, jest w dużo lepszej pozycji i dużo lepiej sobie radzi od Bitcoina. No i jak widzimy, cały czas jest tutaj w mocnym impecie. Co prawda troszkę zabrakło do mojego oporu, na który ja liczę, czyli 3285 dolarów. Myślę, że to nie jest jak najbardziej wykluczone, że to jest jeszcze nawet do zgarnięcia może dzisiaj, więc wszystko jest w rękach tutaj kupujących. No i ten opór będzie tutaj dosyć mocnym poziomem do zaliczenia. Aktualnie odbiliśmy tutaj od poziomu 3275 dolarów, ale jak widać wsparcie aktualnie na 3244 dosyć fajnie hamuje ewentualne dalsze spadki, więc póki co nie wygląda to źle. Trochę tutaj po tych naszych dolnych wskaźnikach widać, że Ostudził nam się tutaj wykres, więc jest tutaj siła do dalszych wzrostów, chociaż nie był tak mocno przegrzany, jak to było już w poprzednich tutaj dniach. Więc warto, myślę, obserwować sobie, co się będzie działo na Etherze. No i pamiętajcie, jak dominacja ucieka nam tutaj z Bitcoina, no to oczywiście lecą te pieniądze w altcoiny, ale też właśnie głównie w Ethereum, bo Ethereum, pamiętajcie, to jest druga największa kryptowaluta na świecie. A my lecimy dalej. Zobaczmy sobie PancakeSwap. Może tutaj wyłączmy sobie te nasze wszystkie wskaźniki. No i widać, że fajnie tutaj po tej zielonej linii nam się PancakeSwap wspina. No i tutaj fajnie by było przyłączyć się do tych dalszych wzrostów, ale będę czekał cały czas na zjazd, nawet tutaj poniżej 3 dolarów, a właściwie wolałbym się przyłączyć w okolicach 2,97. No i wtedy licząc nawet spokojnie na wzrosty powyżej tutaj, moment, tylko sobie oddalę, powyżej 3 dolary i 41 centów, czyli ten drugi w kolejności opór, który ma przed sobą. Myślę, że ten na poziomie 3 dolarów i 12 centów przebijemy bez najmniejszego problemu. No i dopiero ten poziom 3,41 będzie stanowił jakiś realny w ogóle opór do przebicia. Kolejny Litecoin, który się też trochę budzi z tego swojego snu zimowego, gdzie tutaj dosyć mocno odbijaliśmy się od tych 84 dolarów i była to dosyć wąska konsolidacja. Teraz trochę wybiliśmy powyżej poziomu 86 dolarów, aktualnie 87 dolarów i 19 centów. No i myślę, że tutaj pomalutku będziemy się wspinać do okolicy nawet 94 dolarów i 80 centów. No i tutaj dopiero możemy mieć trochę mocniejszą reakcję, ale warto zwrócić uwagę na aktualnie przegrzanie tutaj na Litecoinie, więc można dostać tutaj chwilowy zjazd nawet o 2-3 dolary, aby później rozpędzić się jeszcze bardziej. Dlatego warto używać wskaźników. Zachęcam Was do tego. U nas na Discordzie one są za free dla wszystkich. I tutaj myślę, że dużo jest też wskaźników dostępnych za darmo na TradingView. No i ja też kiedyś wrzucałem na Twittera dostęp do niektórych wskaźników od nas, więc zachęcam Was do wbijania na Twittera, no, żebyście byli na bieżąco. A ja niedługo planuję wrzucić również jakiś wskaźnik na Twittera, więc warto mnie tam śledzić. A my lecimy dalej kolejnym coinem, który dzisiaj zrobił dosyć spore zamieszanie. To było Algorand. Algorand strzeliło dosyć mocno z poziomu 19 centów doleciało aż na 26,5 centa, co zrobiło nam wzrost o ponad 37%. No i teraz pomału zaczyna nam spadać. No i aktualnie zatrzymało nam się na tym wsparciu na 22 centy, ale myślę, że to wsparcie nie będzie aż tak mocne, aby zatrzymać Algorand przed dalszymi spadkami. Ja dzisiaj od samego rana tutaj na Discordzie dyskutowaliśmy na ten temat. No i ja nie odważyłem się tutaj wbijać w Algorand, szczególnie dlatego, że przebiliśmy dosyć mocno opór na 24,5 centa. No i było ryzyko, że zrobi nam się retest i polecimy jeszcze wyżej, nawet tutaj do tej zielonej linii, która jest tutaj aktualnie na 30 centach. Ale jednak przebiliśmy dosyć mocno na 23,5 centa, później zrobił nam się retest, iście książkowe zagranie, no i spadamy dalej. Jeżeli mamy dostać jakikolwiek tutaj mocniejszy opór przed spadkami, dopiero myślę w okolicach między 20,7 centa, a jak nie, no to spadamy na sam dół. No i tutaj też po naszych wskaźnikach było widać dosyć mocne przegrzanie rynku, więc tutaj spadki były bardzo możliwe, no ale po tym ostudzeniu było ryzyko jednak tego wzrostu, więc tutaj odpuściłem. A my lecimy dalej. Kolejny dzisiaj jest Matic, który bije się od samego rana z oporem na 76,5 centa, gdzie również tutaj był mocno przegrzany, no i musiał trochę spaść w dół, ale myślę, że ten spadek może być pociągnięty nawet do 74 centów, a potem spodziewałbym się dalszych wzrostów. Zobaczymy, jak sytuacja tu się rozwinie, ale jak widać 77 centów niecałych, ten opór, gdzie się znajduje, jest dosyć mocną barierą do przebicia. A my lecimy dalej, no i tym razem Hedera, już ją wam odpalam. No i mamy Hederę, która wystartowała wczoraj właśnie po tym newsie dosyć mocno i tutaj licząc z samego dołka do szczytu to było 108%.
Dosyć sporo. Ja niestety leżałem rozłożony przez wirusa i w ogóle nie obserwowałem rynków, nie wiedziałem, co się dzieje. Miałem tylko odpalone moje longi, które były w miarę bezpieczne, ale po tym jak zobaczyłem, to aż mi się słabo zrobiłem, że nie przyłączyłem się do tych wzrostów. Było można to zrobić chociażby tutaj po reteście wsparcia na 11,8 centa, gdzie bardzo fajnie książkowo tutaj przetestowaliśmy to wsparcie. Później dostaliśmy strzał, kolejny test na 15,5 centa. No i dobiliśmy do poziomu, kiedy okazało się, że ten news jednak jest fejkiem. No i cena drastycznie spada. Na Discordzie dzisiaj rano po tym tutaj fajnym odbiciu wbijaliśmy w shorta. Część osób się zdecydowała, część nie, no bo to było jednak bardzo duże ryzyko. Ja wbijałem tylko na dźwigni razy 15. Jest tam co prawda bardzo fajny już zysk, ale właśnie na poziomie tego wsparcia na 11 dolarów i 80 centa będę chciał to zamykać, chociaż jest tutaj duża szansa, że spadniemy nawet poniżej 9 centów, więc kto chce zaryzykować, myślę, że jest fajna okazja. Chociaż jak ja wam to teraz nagrywam, zanim wam to wrzucę, to będzie już trochę późno, więc pamiętajcie, warto być tutaj na bieżąco. No i wbijajcie, jak chcecie, do mnie na Discorda. Wszystko macie opisane w linku pod filmem. No a ja czekam cały czas, co tu się dalej wydarzy, no bo nawet tutaj wbicie w longa za jakiś czas nie będzie głupim pomysłem. A kto był przezorny w okolicach 16, nawet 17 centów, potrafił zrealizować swoje całe portfolio, które miał właśnie na headerze, które było kupowane w dołku. No i teraz może dokupić dwa razy tyle, jeżeli to spadnie do wyznaczonego poziomu. Jest to bardzo fajna tutaj opcja, ale kto chce akumulować, to akumuluje, a kto czeka na takie okazje, no to co jakiś czas one się trafiają. A my lecimy dalej i to będzie ostatnia kryptowaluta w dzisiejszym nagraniu, no bo dzisiaj nic więcej aż tak mnie nie zaciekawiło i będzie to Chiliz, które również miało bardzo fajny strzał. Przegrzał się nam tutaj dosyć mocno rynek, no i po zaliczeniu 13 centów zaliczamy dosyć mocny zjazd, który według wskaźników ma jeszcze tutaj spory potencjał do spadku, więc ja tutaj zakładam nawet zjazd pod 12 centów, więc to może być też fajna okazja, aby ponownie przyłączyć się do longa, kiedy dobijemy do wsparcia poniżej 12 centów, więc jak najbardziej jest tutaj też do obserwowania Chiliz przez najbliższe godziny. A my lecimy teraz dalej, no i wbijamy sobie w indeksy. Indeksy, które może zobaczmy sobie na interwale godzinowym. Trochę nam tutaj podbijały, ale nie zaliczyliśmy niestety na indeksie SP500 poziomu wsparcia na 4930 dolarów. Odbiliśmy w okolicach 4955 dolara. No i poleciliśmy dosyć mocno do góry, aktualnie 5070 dolarów. No i znajdujemy się między dwoma liniami wsparcia i oporu. Wsparcie na 5039, a opór na 5103 dolary. Więc zobaczymy dzisiaj, jak sytuacja się rozwinie. Ja aktualnie nie posiadam na indeksach żadnej otwartej ani oczekującej pozycji. Indeks Dow Jones, który poleciał bardzo fajnie, odbił nam się od linii FIBO w okolicach 37 770 dolarów, no i poleciał aktualnie do najbliższego oporu na 38 500. No i czekamy tutaj też na otwarcie rynków, które już niedługo. Myślę, że tutaj będzie szansa na delikatne podbicie, przetestowanie, no i możliwe, że pójdziemy w okolice 39 tysięcy, no ale to okaże się już niedługo. Teraz indeks DAX. DAX tutaj bardzo mocno odbił, co prawda z poziomu 17 650 euro, no i aktualnie 18 190. A ja liczyłem po cichu, że jednak może zaliczymy te 17 tysięcy euro. No i tutaj sporo się pomyliłem, no ale czekam w takim wypadku na dobicie tutaj do szczytu w okolicy 18 560 euro. No i tutaj będzie okazja wypróbować jakiegoś małego shorta na tym poziomie. No i ostatni w dniu dzisiejszym DAX, Nasdaq, przepraszam. Nasdaq też nie doleciał nam do wsparcia na 16 900 dolarów, tylko odbił troszkę wyżej w okolicach 16 970 dolarów. No i zbliżył się bardzo mocno do oporu na 17 650 dolarów. Wygląda, jakby chciał za chwilę spaść, ale poczekajmy tutaj na otwarcie pozostałych rynków, bo mogą jednak spróbować Nasdaq pchnąć dużo mocniej do góry. Póki co spadek myślę, że nie będzie większy niż na 17 460 tak, dolarów. No i tutaj możemy spodziewać się jakiejś podbitki. Fajnie jakby cena wskoczyła na między 17 650 a 17 800. Można by sobie tutaj poskalpować troszkę cenę. To wszystko na dzisiaj. Ja dziękuję Wam, że byliście, słuchaliście. No i dzięki oczywiście za lajki, suby i za komentarze. Jutro standardowo już będzie nagranie. Spojrzymy sobie troszkę też jeszcze na towary. Zobaczymy sobie, jak radzi sobie złotówka do dolara. Ale to wszystko jutro. A Wy oczywiście zachęcam Was do komentowania i pisania coinów do analizy na nagranie piątkowe. Dzięki za dzisiaj, do usłyszenia, do jutra. Hej!